Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku znów będzie o skokach narciarskich. Tomasz Thurnbichler był, powiedzmy sobie szczerze, musiał zdecydować, który zawodnik z tych naszych weteranów pojedzie do Titisee Neustadt. I niestety Piotr Żyła odpadł, Kamil Stoch utrzymał się w kadrze, a Piotrek, który niedawno powrócił do Pucharu Świata, zdobył kilka punktów, będzie mógł odzyskiwać tą formę w Pucharu Kontynentalnym. Ale wieki minęły od tego momentu, kiedy Żyła tam skakał. Był rok 2016 i Żyła w Planicy skakał, więc prawie 9 lat temu. Nawet bywały takie momenty, kiedy dwukrotny mistrz świata również potrafił wygrać w Kontynentalu, stał na podium. Pamiętamy, jak w Villach wygrywał, czy nawet w Bischofshofen, gdzie jest rozgrywany turniej czterech skoczni, również był na podium. Więc ja w Żyłę wierzę, że wrócę w Pucharze Kontynentalnym, odbuduje się. Dobre wyniki w tej drugiej lidze mogą poskutkować tym, że Żyła wywalczy dla nas kolejne miejsce w periodzie. Żeby tak się stało, no to musi punktować. Dla takiego zawodnika no może być pewnego rodzaju taka ujma, można powiedzieć, pewne rozczarowanie, no bo jesteś mistrzem, przez wiele lat w Pucharze Świata skakałeś, stawałeś na podium, nagle skaczesz w drugiej lidze, ale zobaczcie, Eisenbichler wyeliminowany rok temu przez Hongachera, trafił do tej drugiej ligi, skakał tam przez rok, odbudował się i powrócił i nawet w tym sezonie w topowej dziesiątce zameldował się, więc Ruka, stolica, gdzie urzęduje święty Mikołaj, piękne miejsce, dużo śniegu, można powiedzieć, jest tam bajecznie, więc to dobry czas, żeby tam Żyła na kolejny period wywalczył dla nas miejsce, bo może tylko jeździć pięciu, a tak to szóste miejsce by nam się przydało. Można powiedzieć, że Tomasz Thurnbichler jest w miarę sprawiedliwy, no bo w tym ostatnim konkursie w Wiśle i zarówno Stoch, i Żyła skakali podobnie, zarówno w sobotę byli poza tą trzydziestką na podobnych miejscach i w niedzielę również byli w trzeciej dziesiątce, zdobyli punkty i jakby no Dla niego to mógł być trudny wybór, czy odstawić trzykrotnego mistrza olimpijskiego, czy Piotra Żyłę. Mi się wydaje, że gdyby Stocha odstawił, biorąc pod uwagę ten cały sztab, no to Kamil mógłby załamać się, mógłby się jakby z tego kontynentalnego tak szybko nie wrócić, nie odbudować. A tak mieliśmy jeden piękny skok, więc liczę na to, że w najbliższych konkursach Kamil będzie skakał coraz lepiej. Tak jak wspominałem Wam w poprzednim odcinku, Piotrek Żyła jest takim zawodnikiem, który moim zdaniem w kontynentalu może iść tą drogą Thurnbichlera, a nawet Kota. Pamiętamy, Maciej Kot w zeszłym roku fajnie w tym kontynentalu jakby prezentował się i potem sobie miejsce wyskakał, bo teraz sytuacja wygląda tak, że Zniszczoł i Wąsek to liderzy naszej kadry, są najbliżej tej dziesiątki i są poza jakby konkurencją. Doskoczył Wolny, 29-latek w dwóch konkursach punktował, więc to na pewno cieszy. Mam nadzieję, że w najbliższych konkursach będzie skakał regularnie. Dawid Kubacki, powiedzmy, od początku sezonu skacze dobrze, solidnie. Nawet w jednym takim konkursie trochę loteryjnym był w topowej dziesiątce, więc to wydawało się pewne, że ci czterej jadą, no i Tomasz Thurnbichler musiał kogoś skreślić. No i już dożyliśmy niestety takich czasów, kiedy weterani nie są w najwyższej formie. No i przed takimi dylematami, jeśli ta forma Żyły czy Stocha się nie poprawi, Tomasz Thurnbichler będzie pewnie częściej stawał w tym sezonie. Ja wierzę w Piotrka, że on się odbuduje w kontynentalu, oby wrócę zdobywał kolejne punkty. Warto tutaj podkreślić, że Żyła jest wygłodniały. Pamiętamy, leczył się przez ostatni czas, nie był właśnie w Ruce i w Lillehammer, pił sobie piwko, grał w FIFA, czuł głód skakania. No i był pewnego rodzaju przebłysk, no bo w tych kwalifikacjach siódmy był. Ja też sobie wiele obiecywałem w Wiśle, że Piotrek na tym głodzie skakania będzie osiągał dobre wyniki. Niestety było tak sobie, więc biorąc pod uwagę to, że Kamil Stoch jakby jest trochę przed Piotrkiem, no bo pamiętamy, również miał kontuzję, ale udało mu się szybciej dojść do zdrowia, więc miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie wreszcie coś u Stocha przeskoczy, bo u niego są te problemy mentalne. Za bardzo chce, za bardzo jest spięty, więc widać, że Adam Małysz również już w tym momencie trochę jest rozczarowany postawą weteranów. W wywiadzie dla Super Expressu i także dla innych mediów wspominał o tym, że nasi starsi zawodnicy Stoch, Kubacki, Żyła skaczą w tym stylu niemieckim. Gdy przychodził Stefan Horngacher, tak nas nauczył, to dawało w pewnym momencie dobre wyniki. Niestety ostatnio i zarówno zmienił się sprzęt, również technika skakania. Austriacy i także Norwedzy skaczą tak agresywnie. Polacy tego nie robią, bazują na tym odbiciu i to jest właśnie problem. Stoch, Thurnbichler muszą jakoś sprawić, żeby ci nasi starzy mistrzowie trochę to wszystko pozmieniali. A wiadomo, starszym zawodnikom trudniej jest szybko przystosować się do nowych zmian. Młodzi jak Wąsek czy Olek Zniszczoł mogą to zrobić szybciej. Ze słów Adama Małysza wyczuło się, że jakby nie do końca już wierzy w tych naszych weteranów. To jest trzeci sezon Tomasza Thurnbichlera. W Wiśle miało być miejsce w topowej dziesiątce. Niewiele zabrakło, jeżeli chodzi o tą topową dziesiątkę. Z drugiej strony nie celujemy w zwycięstwo w Puchar Świata. Taką imprezą docelową są Mistrzostwa Świata w Trondheim i tam jakby ma być medal. Powiem Wam szczerze, że rywalizacja o udział w tych mistrzostwach zapowiada się no, arcy ciekawie. Jeśli właśnie Dawid Kubacki, Stoch, Żyła nie poprawią tej swojej formy, to tak jak Wam wspomniałem na początku, takie dylematy, kogo skreślić z tych weteranów, to Tomasz Thurnbichler może mieć częściej. No niestety, takich czasów dożyliśmy, że ci nasi weterani tak nie skaczą, jak powinni. Ale ja cały czas wierzę, bo pamiętajmy, to są mistrzowie świata, to są także medaliści olimpijscy. Więc zawsze w tych weteranów trzeba wierzyć. Przykładem takiego doświadczonego zawodnika, który potrafił się przystosować do tej zmieniającej się techniki, był Fettner. Mamy Deschwandena, mamy Paszkę. Niech ci weterani będą pewnego rodzaju takim drogowskazem dla tych naszych zawodników. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym sądzicie swoją drogą. Szkoda, że niektóre tylko konkursy Pucharu Kontynentalnego są transmitowane. Pamiętamy zawsze, gdy w Polsce są konkursy, to ta druga liga jest transmitowana, ale tam jest ciężej, no bo w tej drugiej lidze zwykle jest tak, że tych skoczków jest jeszcze więcej, biorąc pod uwagę, że te limity w ostatnim czasie zostały zmniejszone, plus do tego tam wskakujesz na tory, jedziesz, wskakujesz, jedziesz i to wszystko tak szybko, sprawnie działa. No i to jest taka liga, że można szybko wrócić, napunktować, zdobyć dużo punktów, a można tam się zakopać i przepaść, więc mam nadzieję, że Piotrek Żyła da radę i wróci jak najszybciej do Pucharu Świata. Oby właśnie w Ruce już było podium, nawet zwycięstwo w tej drugiej lidze by mnie ucieszyło. Jeżeli chodzi o Kamila Stocha, no to oczekuję, żeby znalazł się przynajmniej w tej dwudziestce, takie 18. miejsce w Titisee Neustadt, jeżeli chodzi o Kamila Stocha, takie skoki dobre stylowo i w tych miejscach, które wymieniłem, na pewno by mnie cieszyły. No i oby właśnie Wąsek i Zniszczoł wreszcie wskoczyli do tej topowej dziesiątki. Jestem ciekaw, co wy o tym wszystkim ogólnie myślicie. No niestety, musimy się jakby zacząć przyzwyczajać powoli, powoli, że ten sezon to może być taki zmierzch naszych mistrzów. Z drugiej strony Kamil Stoch jakby z Doleżalem, Kruczkiem rozpoczął pewnego rodzaju taki bym powiedział projekt Igrzyska Olimpijskie, a wiadomo, mistrzów olimpijskich nie można nigdy skreślać, więc ja najbardziej z tej trójki, jeżeli chodzi o powrót do formy, to wierzę w Dawida Kubackiego i również w Piotra Żyłę. A jeżeli chodzi o Dawida, to powiem Wam szczerze, że z tych naszych weteranów to mi się wydawało, że szkoda, że tamta sytuacja wtedy taka ta rodzinna, wtedy co pamiętacie, pierwszy rok Tomasza Thurnbichlera wygrywał, później skończył na czwartym miejscu w tej generalce, to myślałem, że Dawid jakby z tych naszych weteranów nie straci tej formy, że jeszcze będzie razem z Olkiem Zniszczołem, Pawłem Wąskiem dalej będzie liderował i że to ewentualnie z uwagi na wiek Żyła i Stoch jakby będą gorzej skakać, a tutaj niestety Dawid w tym aspekcie mnie rozczarował. Kamil Stoch, jeżeli chodzi o te parametry fizyczne, wszystko jest top, ma super trenerów, ma wszystko, co chciał, tylko tak jak mówi trener Doleżal, za bardzo chce. A kiedy czasem odpuszczamy, no to można powrócić na tą zwycięską ścieżkę. Ważne jest to, że na przykład Piotr Żyła, mimo tego, że miał problemy z startem w tym sezonie z uwagi na tą kontuzję, dopiero teraz doskoczył, mówi o tym, że rok temu to byłem zajechany, teraz jakby dobrze się czuję, czuję ten głód skakania. To się podoba, że Piotrek Żyła cały czas chce skakać. Trochę roli tego emeryta nie do końca dobrze się czuł, siedząc i popijając piwko i grając FIFA. Mówi o tym, a przecież piwo można pić również za granicą po oddaniu skoku. I to mi się właśnie podoba, że Piotr Żyła cały czas ma dobry humor i cały czas widać u niego ten błysk. Będę kibicował tym naszym weteranom, żeby lepiej skakali. Jestem ciekaw, co wy ogólnie myślicie o tym na razie wypadnięciu Piotra Żyły, o tej degradacji do Pucharu Kontynentalnego. Napiszcie w komentarzach. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, u mnie na kanale będzie królował futbol, ale niedługo także pojawi się taki materiał o koszykówce, moi drodzy, więc subskrybujcie ten kanał. Pamiętajcie o łapkach do góry, no i pamiętajcie o tym, aby udostępniać moje materiały. No i w czwartek wybieram się na mecz Legia Lugano i po tym spotkaniu, gdy wrócę, będę dla Was komentował występ Legii, a potem Jagiellonii. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, moi drodzy.